Dzień dobry, kochani faceci, mężczyźni, ojcowie. Dzisiaj film nagrywam specjalnie dla was. Chciałem się podzielić swoimi przemyśleniami. Słuchajcie, nie wierzcie swoim kobietom. To jest nieprawda, co one wam mówią, że to wychowywanie dzieci jest takie ciężkie, że ta praca w domu jest ciężkie. Serio? Przejechanie szmatką, kurde, mebelka to jest hello? Wy na pewno robicie coś bardzo ciężkiego, zdobywacie, nie wiem, pieniądze, i tak dalej. Więc nie wierzcie swoim kobietom, że przejechanie szmatką mebelka to jest taka ciężka praca. Słuchajcie, wczoraj na przykład, bo ja teraz nie gotuję, nie? Kiedyś gotowałem, teraz nie gotuję. Wczoraj piekarnik, włączam sobie, słuchajcie, to też jest taka tajemna wiedza kobiet, że gotowanie, włączam sobie, pach, a tu mnie pyta, co ja chcę wsadzić. No to ja przekręcam, ryba, ciach, pach, jaka, łosoś, ciach. Cholera jasna, to wszystko samo mówi. Wsadzam 15 minut, wyciągam perfekto, trochę tam solą, trochę duperelem i mamy to. Serio, to tyle pracy. Praleczka. Dzisiaj ten przykład, musiałem wyprać synkowi spodnie. Wrzucam, nie czytam nic, wlewam tam na oko jakiś kubeczek, jakiś płyn, przekręcam gałkę, mówi, czy chcę wyprać takie, srakie. Wyprane, proszę ja ciebie, powieszone, kurde, w tym czasie fejsika innego dziecko śpi. Rzeczywiście, naprawdę myślicie, że to jest takie ciężkie? Nie wierzcie, panowie, w to. Kobiety walą ściemę, bo chcą po prostu współczucia. I tyle. A tak całkiem poważnie, to zanim zaczniesz tak pierdolić właśnie, to zamień się ze swoją żoną i przebywaj ze swoim dzieckiem cały dzień. Ogarnij kurze, zakupy, bądź ochroniarzem dla swojego dziecka, bądź lekarzem, bądź terapeutą, zrób jedzenie, wyprasuj swojej kobiecie koszulę i cholera wie, co tam jeszcze twoja żona robi. No, stary, to nie jest kurwa łatwy chleb, naprawdę. Ta twoja ściema, którą walisz w robocie, czy jesteś hydraulikiem, czy jesteś na budowie, czy jesteś panem prezesem. Ściema, kochany, ściema. <laughs> Dzisiaj tak sobie właśnie myślę, że warto jest po prostu próbować wszystkiego i zanim się wypowiem na jakiś temat, to może najpierw bym to zobaczył, jak to wygląda, to wtedy w ogóle mógłbym coś powiedzieć, a nie jakieś takie wyrobione zdanie albo pół godziny spędzone z dziećmi, Jezus Maria, w czym ty masz problem, tata i tak dalej.
Dzisiaj wiem, że mogę wyrażać swoje opinie, zdanie tylko i wyłącznie na tematy, w których sam uczestniczyłem. I tak, zresztą notabene, to będą moje zdanie i moje opinie, tylko dotyczące się mnie, a nie mojej żony, innych ludzi i tak dalej. Bo to jest moje zdanie, przez moją perspektywę, przez moje okulary, przez moje oczekiwania, przez moje niechlujstwo i tak dalej. A w ogóle to chciałem powiedzieć, że właśnie jestem dzisiaj bardzo porządny. Jak jest Ola, to po prostu w ogóle nie sprzątam, a dzisiaj chyba 4 razy już poprawiłem koc. Nastawiłem zmywarkę, ciągle chodzę ze szmatką. Cholera, by tak Oli jeszcze nie było z miesiąc, to nie wiem, co by się stało, kurde. <laughs> Ola, wracaj. Kochane panie, szacun za to, co robicie. Dziękuję, że jesteście. Pa!